Dobra, witamy was serdecznie, ja z Soqusiem.
Siema.
No i to jest taki niestety krótki, znaczy no może nie aż taki krótki, ale tylko na dwieście pięćdziesiąt ticketów. Gameplay z T D M-a z Armored Kill po raz pierwszy.
Po raz pierwszy? No serio?
Wow, no tak. Bo ja nie nagrywałem Armored Kill jeszcze jak dotąd.
Tak, on.
Jesteś Soquś.
Lol. Nie mogłem sprinta używać.
Tylko to jest głupia mapa trochę.
Się zwaliłem.
W ogóle ja tych map nie znam. Ja mało gram na Armored Kill.
No, ja gram na Armored Kill, tylko że na Conquestie. Ja na T D M gram chyba pierwszy raz.
No już mnie snajper dojeżdża.
Słyszałem. No, lol. To nie snajper. <laughs>
A, dwóch dojechałem. A!
No respię się i zaczyna do mnie strzelać. Wow, snajper.
mister P T is hacked in a minute. <laughs> Tak, bo zabiłem dwóch, już jestem zhakowany.
Nie, no chyba, to chyba jest ten koleś, który ma dwadzieścia siedem. dwadzieścia na siedem.
A, kurczę.
Piti, poch, pich, piti, pochwal się swoim nowym levelem.
Ja mam pierwszy orzełek, Soquś też.
<laughs>
<laughs>
No, co? Teren?
I będziemy lamić bardzo, bo ja nie umiem grać w B F A. Znaczy umiem grać, ale umiem grać tylko na close quarters. O kurde!
Ja wolę kanały. Cześć, co, czy, czy, coś mi ta mapa przypomina, jak już gdzieś ją widział, wiesz?
Nie wiem, może grałeś w nią?
E, tak, grałem w nią, ale w innej grze.
O, ciekawe.
Battlefield Play for Free.
Ja. Mówisz?
Tam, no, ty, no pamiętaj, jak tego. Po prostu mapa ta sama jakby. Może wzięli z Play for Free mapę i wsadzili do Armored Kill.
To może coś, zro- coś idziemy zrobić, co? Bo tak to jest, wiesz.
A nie, bo to jest ta największa mapa niby, no to jak ona już była Play for Free? Nie wiem, ja tu na razie kampię i szukam wrogów, wiesz? Już gdzieś, gdzieś już snajper nawala.
A wiesz, że ja też? Widzę cię.
Tu chyba jest gdzieś.
Coś w ciebie szczyla? Chyba nie.
Nie?
Dobra, idę do ciebie. A, a. Dobra.
Ta, strzela już we mnie. Snaj- cheater.
Jaki cheater.
No, no snajper cheater. Wiesz co, wezmę sobie Lsata. Tym jeszcze nigdy nie grałem. P S O, dwójnóg.
Powiem ci...
Jakiś koleś do nas doszedł. A tu jest koleś.
Tu gdzieś może być, bo ja właśnie zna ten znacznik zniszczyłem. Znaczy znacznik, no znacznik.
Także tu gdzieś może być koleś.
Dobra, zabiłem jednego.
Do, dobra. Ja tu sobie po obrzeżach polatam, może coś znajdę. Albo kogoś. O kurde.
Snajper?
Dobra, dobra. Dobra, schowam się, bo... Nie, nie snajper chyba. O kurde, teraz snajper. <laughs> A tu pełno jest snajperów, ci powiem.
Ale gdzie on jest, ten snajper, wiesz?
Ty myślisz, że ja wiem.
Znalazłem kolesia. Jakie mam staty? dwa cztery.
Ja mam trzy, ja mam trzy pięć.
No.
Także luźno. Tutaj, oni byli tutaj, ale pewnie tutaj ich, ich już dojadą. Albo dojechali. Kurde. Właź do, na górę.
No już mnie znowu dychał ten snajper. Co za cheater to jest?
O kurcze. Ja stąd spierdzielam.
Cheater. O, w tym samym miejscu się zrespiliśmy. Czekaj, widzę strzałę.
Okej. I co? Jest tu gdzieś ktoś może? A może nie. Hm.
Nie widzę.
A wiesz co, ten meczek tro... trochę potrwa, bo mało jest ludzi i trochę będziemy się napierdzielać. Coś tak czuję.
Wiem o tym. Szukam snajpera. Już mam, widzę go. Ho!
Wow!
Killstreak szesnaście koleś miał. Jak go zdjąłem. Prosto heada jeszcze.
No ale to człowieku, no to chyba... O kurde. O, nie miałem go szans na tak zdjąć, zdjąć nawet. Czemu oni wszyscy grają snajperami?
Wiesz, gdzie on był? Na antenie. Znaczy nie na antenie, tylko na dźwigu. Ogólnie rzecz biorąc.
Ja nie będę grał snajperem, bo nie umiem grać snajperem. Niech tu ludzie grają normalnie, bo normalnie szału zaraz dostanę.
Widziałem kolesia, widzę snajpera. Nie, to nie snajper, ale widziałem kolesia. Zabiłem.
Dobra.
O, nowa walka snajperów. Snajper kontra snajper. Widzę, jak strzały latają.
Dobra, dobra, chowaj się, chowaj.
Ja nie muszę. Sobie przeładuję. Kogo mam? Twoje czy moje?
O kurcze. Właśnie czemu ja w ogóle ammo nie daję?
Widzę kolesia. Ja, dobra.
Dobra, jest martwy.
Hmm. No powiem ci, wiesz co, że stat to jest nawet dobra broń.
Okej. No. M G trzydzieści sześć C też nawet dobra broń.
Gdzieś... Lol, snajper.
O kurcze, aj. Prawie cię dojechałem.
Nie ma.
Lol.
Snajper na dźwigu siedzi. Bo widzi, bo...
Ta, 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 zdjął mnie, zdjął mnie. A to nie snajper.
O Jezus. Postoisz chwilę, już leżysz.
Weź strzelił.
Bez sensu w sumie. A nie będę się tutaj ten, bo...
Ja się trafię wyżej.
Masz znacznik tam. Tam koleś jest, także uważaj. Znaczy tak myślę, że tam koleś jest.
No wiem, dlatego się tam wspinam, wiesz?
No tak przypuszczam. O, koleś zleciał z samej góry chyba.
Aha, headshot.
A nie, tędy nie.
Uuu, ja kontra on.
O Jezus Maria, już jestem martwy.
Hmm, co sobie tu wziąć, wiesz? Nie, nie, S W dziewięćdziesiąt osiem sobie wezmę. Albo nie, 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 nie. Um, wezmę sobie L dziewięćdziesiąt sześć. O, akurat mam ósemkę celownik.
Jeja.
Nie, dwunastkę mam.
Jeja! Kurczę, ładnie mi idzie na razie. A kogo odblokowałem już? Tu koleś szedł. I ajajajajaj, z drugiej strony mnie dojechał. No ale ładnie, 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 ładnie. Nie idziesz jeszcze tak źle. Jak się skupisz na grze, idzie dobrze. Nawet.
No lol.
I co, pewnie musisz się otworzyć?
No, czekajcie chwilę, znowu.
No. Ajajajajajaj. Ja tu sobie po brzegu pochodzę, może mnie nikt nie dopadnie. Okej, tam jest mój. Ale tam za to jest wróg. Jej, mam go.
Dobra, jestem.
O kurcze.
Co?
Ja ci mówię, to jest pełno snajperów.
Wiem o tym.
To jest strasznie niefajne.
Wezmę sobie teraz... Teraz sobie A C W R wezmę.
A ja może bym pograł sobie czymś innym i dobra, jak teraz zginę, to yy, na, no, też na, na,
Uuu, ale snajpera zdjąłem z A C W R, wiesz?
e, jak teraz...
Z daleka.
Dasz mi dokończyć? <laughs> Jak teraz zginę, to też przeniosę się na sanitarkę.
Sanitarkę czy snajpera?
Sanitariusza!
A, leży.
O kurcze!
Tam gdzieś się zdjął. Wow, już mnie strzela.
Tam widziałem strzały, ale i ta, co z tego, jak jestem martwy. Dobra, czas zmienić. Niech będzie Scar L. Zobaczymy, jak to cacuszko strzela. Znaczy już wiem, jak ono strzela, ale...
Haha! Nie ma to jak dobra seria na snajpera. Haha! Jakie rymy.
Dobra seria dla snajpera. Taki nie bardzo rym, ale dobra.
No.
Soqus with aimbot. Ja nie mogę. Ten koleś nie umie, niczego nie umie. Ten koleś...
No bo kurczę, wiesz, on kampi, on kampi ze snajperką, co nie? A ja do niego, a ja do niego takimi seriami nawalam.
No tak.
Jeb. I zdechł. O i snajper.
Dobra, może nie tędy. O kurczę, to jest takie niefajne miejsce, ale dobra.
Nie ma jakiejś dobrej broni takiej, z której bym mógł sobie naparzać, które są nowe? O, dobra, mam nową broń, której jeszcze prawie nigdy nie grałem. Mowa o mtarze. Mtar. Nigdy nie grałem tą bronią.
Zdążę? Nie. Ale tu może być koleś gdzieś.
Co, gdzie jesteś? Aha, ta stary, tam jest, tam jest cały team ich.
Mam cię.
Więc co ty chcesz? Jesteś po przeciwnej stronie.
Mówisz? Tu już koleś biegnie.
No.
Mam drugiego.
O, ładnie.
Dobra, reloading.
Też już miałem jednego, ale ta broń ma odrzut.
Dobra.
Nie, ona bardziej na T D M ma takie na kanały, żeby sobie dokładnie.
Ale wy mi się nawijacie tutaj.
Wow.
Może be... O, no i w dupę ze snajperki.
Machanie.
<laughs> Ale ja tam się tym nie przejmuję. Niech mnie strzelają.
Tu był gdzieś koleś. Wow.
Widzę cię.
Cieszę się.
Jak oni się wyzywają na tym czacie. Boże, jak tak można, ludzie.
Nie wiem, ja mam, ja mam...
Właśnie, ludzie, ludzie, którzy oglądacie ten film, nie rób, nie róbcie tak.
<laughs> Ja mam czat włączony.
Błagam. Ja mam włącz-, ja mam wyskakujące, ale...
Znaczy ja mam taki, ja mam taki, że no właśnie, wyskakujący czasami i ja tak ogólnie rzecz biorąc skupiam się na grze, nie patrzę na... Widzę snajpera.
Ja tam mam podzielną uwagę w miarę, więc wiesz.
Pa.
Chciałem zarobić ci kosę, ale... Znaczy zadoić.
On, on mnie prędzej zabije. Gdzie on jest, ten snajper? No, strzela do mnie jest jakieś.
No już te tikety zaczęły lecieć szybciej, ci powiem. O kurde, dobra, nie chcę wychodzić.
Lol, nie, nie zdjął, nie no, ja nie wierzę.
O, widziałem, jak umarłeś. Znaczy, nie widziałem, jak umarłeś, ale...
Dziękuję. Że, patrzy, że patrzysz jak umieram.
Mam cię. O kurcze. A nawet nie patrzę na staty, nie chcę widzieć, jak mi idzie.
Tam ja zdechłem. Czekaj. Gdzie jest?
Ja chyba zaraz na P dziewięćdziesiąt sobie... No kurcze.
Ja gram teraz snajperem, wiesz? Ja gram teraz snajperem ogólnie rzecz biorąc. Czekajcie chwilę.
Znowu to samo. <laughs> Nie no, luźno. Tylko zdąż na zakończenie, bo to już pewnie zbyt długo nie potrwa. Go, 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 go.
Nie, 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 tu nie. Bo to już pamiętam, że jest koniec mapy. Ktoś tu biegnie. Aha, to mój chyba. A tak, to mój. No, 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 t, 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 t. Tam ktoś. Tam ktoś był. Eee. Giniesz. I taki jest plus właśnie grania z tłumikiem. Nie widzą cię na mapie. Mam cię. Mm, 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 mm. A teraz sobie pójdę tędy, zobaczymy. Aj, wiedziałem. Oj, kowal, kowal, streszczaj się, bo nie zdążysz. Kurczę, miałem zmienić na P dziewięćdziesiąt. No dobra, zmienię za chwilę. Tu widziałem cię na mapce.
Ja też już jestem.
O, spoko. Jej, mam cię. Wiesz, co ci powiem? Powiem ci, że mi nawet ładnie idzie.
<laughs>
Chyba. Bo na staty jeszcze nie, nie patrzyłem i nie będę patrzył, szczerze ci powiem. Ło, granatnik. Pewnie też zdechłeś, czy nie? Dobra, zmieniam sobie na P dziewięćdziesiąt. Mm, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu jest, dobra. Tu masz ziom, e, aptekę i...
LOL.
Co? A, sknaj...
Kosa.
sknajfował cię, no widzę właśnie. E, o kurczę, tu jest, tu jest, tu jest. Ale ja tutaj... Ajajajajajaj.
Mam pomysła.
O kurczę, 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 co się stało? Tam cię widziałem. A wolę się nie wychylać. Sobie pójdę bokiem.
Zostały pięćdziesiąt dwa tikety.
To dużo.
O Jezus, i mnie z tyłu zaszedł. Niestety. No mało to to nie jest, no. Jeszcze parę minut potrwa gameplay.
Czekaj chwilę.
No znowu! No z ilu was, z ilu was tu jest? Kurczę. Uff, dobra, nieważne.
Jezu.
To dobrze, że jesteś.
Sorki, że tak mikro chwilę wyłączam, no ale akurat
Akurat, ludzie, akurat...
rodzice farowani.
Tak. Znam ten ból.
Ból.
<laughs> Tak jakby ból.
A tam był koleś.
No ból w cudzysłowie oczywiście.
Mhm, komo, komo.
Tu koleś jest.
No ja go właśnie tam widziałem, wiesz. Nie wiem, gdzie on jest.
Jakim cudem, kurczę, jakie mam staty osiemnaście osiemnaście, a w sumie nie aż tak źle. To z pewnością osiemnaście dziewiętnaście, tak? Tak. Zginąłem. Eee,
No i... <laughs> Ja nie lubię tej gry.
Zostało trzydzieści ticketów.
Nie lubię tej gry.
A bo tutaj tak szczerze, wiesz, sami snajperzy, gdyby...
Nie, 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 nie o to chodzi. Po prostu...
No i gdyby tu nie było... Ale no dobra, kumam, ale gdyby tu nie było snajperów, to wiesz, może byłoby lepiej, a tak to... Wiesz.
Mi chodzi o to po prostu, że na przykład kolesiowi wystaje za czymś główka, widać mu tylko główka, a tak naprawdę to on widzi cały ekran. I to jest coś, czego nienawidzę, bo ja wtedy trafić nie mogę, on mnie może normalnie wtrafić, bo nie widzi.
A to tam, wiesz... Ale ciebie na pewno zabiję. O, Claymore. Ajajajajajajaj. Gdzieś tu? Gdzieś tu czy nie gdzieś tu?
Ale ze snajperki nawalam.
A u mnie kotlety, a u mnie kotlety ubijają w domu, także spoko.
No i mnie w końcu zdjął. <laughs> Słyszę, słyszałem.
<laughs> Ale to już jest końcówka, więc tam nie zrobi. Jep, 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 jep. Będzie obiadek. Już niedługo.
Będzie obiad?
Będzie obiadek.
Mm. Pit już się cieszy.
Mm. A, cieszę się.
Lol. Pech? Zabił mnie pech.
A kto to?
Nie wiem. Pierwszy raz słyszę o kogoś.
No kurczę, jakim cudem wy macie... Jakim cudem... O no, no, to nie ten mnie zabił. Ale wiesz, tu sami snajperzy praktycznie.
No nie no, wychodzę i od razu snajpa, bitch.
No to, no tak, tak samo jest, położysz się w jednym miejscu na parę sekund, już kurde wiesz. Albo, sna albo snajpa, albo ktoś ci, wiesz, w plecy zadoi knajfem.
O.
Kurczę.
No i tak, ja do niego po prostu na wprost walę. Heada mu trafiłem chyba aż pięć razy, on nie deda.
Gdzie jesteś? Gdzie, w którą stronę on pobiegł? Kurczę, nie zabiję go.
No dostał Hitmarkera.
O Jezu, to był on. Kurcze. I co, zostały trzy tikety, no cóż. A, ha, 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 ha. Ale mam nadzieję, że gameplay się podobał.
Dzięki.
No, no mi się dograło dobrze. Staty jakie? dziewiętnaście na dwadzieścia trzy, ty masz trzynaście siedemnaście, ale ładnie. Nie jest źle. Dwa, dwieście trzydzieści tysięcy punktów do następnego levela. <laughs> O kurde.
dwieście trzydzieści tysięcy.
No. Czy...
No ja mam mniej.
Do pierwszego orzełka? Znaczy do tego drugiego?
No.
Jak ty możesz mieć mniej?
No ja mam mniej. Ile masz expa? Ja mam osiem tysięcy siedemset coś. A ty masz piętnaście.
Ja mam siedem tysięcy. Coś.
Mi chodzi już tego expa ogólnego, ile zdobyłeś już do levela.
A nie wiem. Dobra, nieważne, musimy zakończyć odcinek. Dobra, w każdym razie dziękujemy za oglądanie. To by było na tyle w tym gameplayu i do zobaczenia w innych gameplayach z B F A trzy. Na razie.
Ja mam.